Halo, halo! Kurwa! Stęsknił się, kto za mną? No kto? Złomiarze! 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 Au! Au, au! La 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 la, go, go, go! Da la la, Inspektor Gadżet! Pum! To! Wanna na plecach!
Low, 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 bass, my low, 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 bass, my low, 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 bass, my low, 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 hard, yo. Go hard, go hard, low.
Dobry wieczór, dzień dobry! Konrad z tej strony kłania się nisko, po same pisisko.
Rocking on the microphone in your
Humorek już jest, dopisuję trzecie piwko wale. Dzisiaj bez wódki, wyjebane jaja, bo mi odpierdala później. Au!
in your space, my go hard, go hard, low.
Na początek wierszyk. Idzie złomiarz sobie lasem, wymachuje swym kutasem. Patrzy w prawo i nie wierzy, worek pełen puszek leży. Już na złom złomiarz biegnie, zaraz warkę sobie jebnie!
Low, low, bass, my low, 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 bass, my low, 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 bass, my low, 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 hard, yo. Low, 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 bass, my low, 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 bass, my low, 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 bass, my low, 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 hard, yo. Go hard, go hard.